Witam kochani. Idę sobie na spacer z moim drugim pieskiem, Reksiem. No, to jest Reksio. Reksio ma już chyba siedem lat, no ale tępy jest niebywale. Ani siad się nie nauczył, ani łapy, o parkowaniu nie powiem. No i Reksio niestety ma hobby, ucieka, podkopuje się, dziury robi. Gdzieś o, włazi w takie krzaki przy drodze i czeka, aż będzie rowerzysta jechał, wtedy wybiega z krzaków, łapie za nogawkę albo skrobie swoimi ząbkami po nodze. No dlatego musi chodzić na spacery, na smyczy, a tak musi być niestety na uwięzi. Bo tak to cały czas ktoś przychodził z pretensją, że Reksio zaatakował, reklamówkę pogryzł, albo takie tam historie robił. Idziemy sprawdzić tam stan ruchu drogowego na autostradzie świeżo oddanej. Las wyniszczyli, autostradę zrobili. Miał być dojazd asfaltowy do autostrady, o proszę bardzo. Dalej droga taka piaskowo-szutrowa, jak jeżdżą, to tylko pylą, że się nie da oddychać. Obiecanki, cacanki, a Tomkowi radość, no. Pójdziemy tam, zobaczymy, co, co tam wygląda na, z przejazdu. Proszę bardzo, tu gdzie kończą się zabudowania, ostatni mur, jako ogrodzenie sąsiada, tu dopiero asfalt zaczęli. O, i na podjeździe jest, no dobre i tyle. Tam już widać autostradę. Oczywiście ekranów nie zrobili z naszej strony, bo po co? Tomek lubi hałas, sąsiedzi jego też lubią hałas. Zwierzęta też bardzo lubią hałas. Oczywiście przejścia dla zwierząt też nie zrobili w promieniu tam kilkudziesięciu kilometrów. Zwierzęta muszą obchodzić na takie zwykłe drogi i nimi wędrować, no albo przedzierać się przez autostradę, co się równa tam wyrok śmierci dla nich. Idziemy dalej. No, to w ciągu dnia to yy, maszyny stoją, specjalnie blokują, żeby tu nikt nie, nie, nie wjeżdżał i nie przeszkadzał im. Oni cały czas robią, robią. Autostrada już niby oddana, a to widzicie, jak to wygląda. Na papierze sukces, a w rzeczywistości wszystko jak po naszemu, prowizorka. No i idziemy tam na przejazd, popatrzymy, jak to z góry wygląda autostrada. Ja sobie idę, tu ze mną mój B M W, bierny, mierny, ale wierny Reksio. Idziemy obejrzeć autostradę A dwa na wschód od Warszawy. Jak to wygląda.
No i moi kochani, jesteśmy na przejściu nad autostradą. Tu po prawej stronie jeden raz, po drugiej stronie drugi raz. Kiedyś to był jeden raz i super miejsca to były. Mamy autostradę, o. Ci, co prują do przodu, to na wschód. Proszę, jak się ścigają ładnie. A ci tam z naprzeciwka prują do Warszawy. Także zwierzęta tu stąd, tam muszą wędrować, a tu na pole iście takie, o. I na ulicę asfaltową. Tu ewentualnie tędy mogą przejść. Gratuluję planistom i budowniczym A dwa. Mistrzostwo świata. Jesteście wielcy. No. Tam dalej koparki, coś tam grzebią. Ale ruch już jest. No, oczywiście ekranów nie ma. Tutaj to nie ma ani z jednej, ani z drugiej strony. Tam po tamtej stronie, o. Kilka chałup jest, to jest dalej moja ulica. No to, to, to ci się załapali, mają ekrany dźwiękochłonne, mają ciszę, ale też tylko kawałek. A my tu z tej strony, o, tam chałupy zaraz za zjazdem. No niestety, nie doczekaliśmy się, może kiedyś się doczekamy. No i taka jest, a tu ze mną cały czas mój B M W Reksiu. Bierny, mierny, ale wierny. Reksiu nawet jak ucieka, to wraca. Tam czasami sobie kolegów przyprowadzi, koleżanki. No ale ostatnio za bardzo rozrabiał i teraz musi chodzić na smyczce. No, smyczkę dzisiaj sam skonstruowałem, węzły i tak dalej, bo to kiedyś byłem na obozie pod żaglami, patent żeglarza mam. Jakieś tam węzły potrafię z linki wykonać. No Reksiu nie czuje się tu dobrze, odczuwa stres, więc będziemy się zbierać i będziemy wracać do domu. Zeszliśmy z przejazdu, tutaj z powrotem, z tą drogą i weszliśmy z B M W Reksio na drogę techniczną. O, tu jest Reksio na drodze technicznej. Tu jest jakiś zbiornik z wodą retencyjny, który zbiera chyba opady z autostrady i tu gromadzi. Nie wiem, czy tu strażacy z tego mogą korzystać, czy tylko taka sztuka dla sztuki, żeby sobie woda była. No, podejdziemy tu, ponagrywamy trochę samochodów.
Z wysokości autostrady. A tu po lewej stronie pozostał się kawałek lasu. To też kiedyś było fajne miejsce. No a teraz sucho. No ale wracając może z Reksiem tam na chwilę zalecimy, zobaczymy. Czy a nuż widelec w tę suszę coś tam się nie pojawiło. Ale najpierw podejdziemy znów do autostrady i ponagrywamy sobie samochodziki, jak prują na wschód. Doszliśmy prawie do samej siatki do autostrady. Prują osobówki na wschód, prują na zachód. Z tamtej strony autostrady A dwa są ekrany dźwiękochłonne, a tu od nas nie ma. Można sobie stać i podziwiać samochody. A. Reksio nie powiem, co robi na ten widok, ale tam powiem krótko, olewa to wszystko. No. No a tu sobie jest las, zwierzęta mieszkają. Dzień i noc nie będą miały spokoju i wytchnienia, tylko hałas, hałas i hałas. Prawdziwy dramat i horror, jak w mojej muzyce, którą ostatnio robię. A tu sobie facio lata na lotni. O, ten z góry patrzy się na to wszystko. No nic, jeszcze raz popatrzymy chwilę na autostradę. O, tu jedzie ładny szpalerek. I zawijamy się z Reksiem z powrotem do domu. A, tu następne prują. No jak to na autostradzie. Wracamy sobie z B M W Reksio tym zagajnikiem. Sucho także. Trawa sucha jak pieprz. Żadnego grzyba, nawet trującego, ani jadalnego, psiaka, żadnego, huby nawet. Nic. Tylko to może samo z opon nastąpić tak sucho. Wilgotność tam góra dwadzieścia procent. No, i tu widzimy poprzez drzewa cały czas pędzące samochody. Chcemy kończyć transmisję, wrócimy sobie Reksiem, tym, z Reksiem tymi krzakami, łąką już do domu, żeby się trochę odstresować i odrelaksować po obejrzeniu tej naszej autostrady. No to dodam, że wjazd tam mam, nie wiem, z dziesięć kilometrów tutaj w jedną czy drugą stronę, także nie wiem, czy takie wielkie udogodnienie ta autostrada, no. Ale niedługo będziemy jechać do rodziny tam gdzieś dalej. To planujemy właśnie na nią wjechać z wjazdem w Koniku i rura na zachód. Tak, jak to uja słowa piosenki, szli na zachód, osadnicy szlakiem Wielkiej Niedźwiedzicy. Tak, my tam się wybierzemy.
No. Także dziękuję za oglądanie tego filmiku. Proszę o lajki, o suby, jak ktoś jeszcze nie subuje, a mu się spodobała ta relacja z kolejnej pięknej, oddanej inwestycji w naszym cudownym kraju, to proszę subować. O, tu tylko jeszcze pokażę mróweczki dalej po staremu. Mrowisko sobie budują, igliwie zbierają. U nich nic się nie zmieniło, wszystko po staremu. Ciekawe, czy one słuch mają, czy, czy, czy słyszą ten hałas, czy to im przeszkadza, czy nie, czy to tylko ssakom kopytnym i innym dwunożnym takim jak my to może przeszkadzać. Dokończę jeszcze raz. Łapkę w górę proszę i tak dalej. Dogrywka, proszę Państwa, będzie. Wróciliśmy z B M W Reksio. Wyczerpany, jęzor na wierzchu jak szalik w zimę. Tylko pokażę jeszcze, jakie piękne mieczyki mi nowe zakwitły. I żółto-pomarańczowy. Tam żółciutki, tu biały, jeden, drugi. Ocenię obok. A tu jabłuszka będą. No. I teraz będzie właściwy koniec filmu.